Hej, hej, hej. Witam was z rana. Dzisiaj... Dzisiaj na dziewiątą idę do roboty. Wstałem specjalnie rano o siódmej, żeby to nagrać przed. I przy okazji się z wami podzielić yy, pewną historią z roboty z soboty. Gramy dzisiaj sobie yy, Berserker Goblin Drill. Yy, no i generalnie taki dosyć szybki cycle z jego snowballem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ostatnio dobrze mi tym idzie. Bo raczej chciałbym, żeby mi dobrze szło i po prostu napierdalam. W każdym razie, ym, w sobotę, co nie? Jeszcze dla kontekstu. Pracuję teraz w sklepie monopolowym, tak można to nazwać. Yy, I... I co? No i pracuję tam od niedawna, co nie? Bo sobie chcę jeszcze dorobić na wakacje. Już trochę pojeździłem, ale pracowałem, że tak powiem, w innej branży wcześniej, teraz dorabiam. I w sobotę przyszedł gościu, tak zwany stały klient, co nie? I kurwa przychodzi ten gościu i mówi salam alejkum. Ja takie, co? W sensie, <laughs> tak zareagowałem w środku, bo sam do siebie co do klienta nie powiedziałem, ale mówię, że yy, dzień dobry. Takie kurwa, miałem takiego mindfucka, o co chodzi? Czy gościu jest faktycznie Arabem albo z Turcji, czy, czy O C B? W każdym razie mm, gościu przychodzi i mówi salam alejkum. Odpowiadam mu, dzień dobry, i on po czasie mówi poproszę moje magikine pastelowe kredki. I ja takie kurwa, że paczkę ma pan do odebrania? No mam tam do odbierania paczki, do wydawania klientom. I on mówi, że nowy jesteś? Ja mówię, no tak, no. Jestem nowy, jak pan widzi, uczę się. No i kurwa się zaczęło. Miał tak powolne ruchy. Tak wolno mówił, że ja myślałem, że on tutaj sobie dla jaj przyszedł, co nie? I do mnie: jestem Adam, ze wszystkimi gadam. <laughs> Rozjebało mnie to. I mówię, o, a ja jestem Mateusz. I kurwa gadam z nim chwilę, a on... Ja do niego mówię, to co dla pana? A on, nie pan, jestem Adam, ze wszystkimi gadam, co nie? I już takie, <laughs> okej, będzie ciekawie. Yy, ostatecznie wziął pakę, kurwa, Winstonów. Tak jest, wziął pakę Winstonów, ale no też wiecie, nie śmieję się z ludzi chorych, ale jeszcze miał stwardnienie rozsiane i jakiś paraliż. No i cała ta sytuacja była naprawdę mocno komiczna. I ja na końcu mówię, reszta dla pana. Grosik był, co nie? I on takie nic nie mówił.
Powiedział, tak, zbieram te grosze. A nuszy to się zbiera. Ja mówię, dobrze, proszę dla pana. I on, jestem Adam, ze wszystkimi gadam. Ja mówię, dobrze, zrozumiałem. I kurwa, dosłownie zrobił mi dzień, co nie? Ja pierdolę. Taka historia. Będę wam dawał więcej historii z monopolowego, po prostu teraz nie mam siły. Jutro coś więcej wam opowiem, bo naprawdę przez te parę dni, co tam chodzę, tyle się wydarzyło. Kurwa, naprawdę przegrał z golemem. Ja pierdolę. Przegram, kurwa, z golemem. No. Był też gościu, który mi zrobił historię życiową na temat siebie i żony. Co ona smutna sprawa była. Żona go zostawiła. Kupił pół litra, żeby odreagować. Nie róbcie tak, ale no. On tak zrobił. Naprawdę. To bardzo dużo się dzieje. Kurwa, nie mogę. No. Serio, przegram. Znowu. I to w pierwszej... Kurwa, w pierwszej... W pierwszych trzydziestu sekundach. Powiem tak, szło mi lepiej poza kamerą. Też kurwa nie wiem. Przegrywałem i wbijałem, brakowało mi jedną grę do piętnastu tysięcy. Też yy, nie wiem, czy to nie zagram z Vinesami. Mam potion boosta, ale to najwyżej. To najwyżej później. Kur... No powiem tak, jesteśmy w, w średniej sytuacji według mnie. Kurwa, jeszcze ta Valkyria mnie bije wieżę. Masakra. Nie wiadomo, czy on ma Big Spella. Jak nie ma Big Spella, to teoretycznie... A, mamy Knighta. <laughs> Jak nie ma Big Spella, to teoretycznie jestem w stanie go rozwalić na luzie. Zrobimy coś takiego. Najwyżej pożałuję. Dobra. Ta gra jeszcze nie jest przegrana, ale z pewnością będzie ciężka w chuj. Mamy jego Snowballa. Jestem w stanie przerzucić jego Valkyrię, którą postawi. Dobra. A, gówno. Gówno, ten push był okropny. Dobra, dawaj tego swojego zasrańca.
Mm. Jeszcze się wybroniłem. No czarno widzę tą grę. Ale wiecie, próbować mogę. Ja pierdolę. No dobrze się skurczybyk broni. Dobrze się broni, fuj. Chyba nie zdążyłem, nie wytrzymał. Dobra, przegrałem. Dzisiaj chyba wlecą trzy przegrane. Jak przegram trzecią, to już kończę. Zresztą i tak muszę kończyć, kurde. Średnio. Średnio w chuj. Wybaczcie mi brak energii, ale jestem naprawdę zmęczony. Dzisiaj jest poniedziałek, to jutro, jutro nagram sporo materiałów na zapas i jutro będzie więcej energii, obiecuję. Obiecuję, że jutro będzie więcej energii. Dobra. Fajnie było chociaż jedną grę wygrać. Wczoraj zagrałem czterdzieści G, chciałem bić te piętnaście koła. Nie szło, co nie? A, fajnie, że poleciałeś na bombera. Nie no, kolejny będziemy... No. Jak już widzę Elixir Collector, to już wiem, co się szykuje, co nie? Zjebał Tornado. Aha. No to mi zrobił mindfucka tym Barbarian Barrelem. Wyczyścił wszystko. Zajebiście. Zaraz poleci Golem. Albo Giant ewentualnie. Kurwa, Golem. No na Golem nie powiem, że nie. Ten deck jest imo kiepski. Dobra, moja nadzieja jest taka, że cyklujemy Kanona i spuszczę mu Goblin Drilla w taki sposób, że musi coś tam zrobić, tym samym osłabię jego push. Czy to się na coś zda? Nie wiem, wątpię. Nie, nie zda się na nic chyba. Mm, jeszcze ten kurwa. Elektrodragon. Nie, dzisiaj, dzisiaj nie jest ten dzień chyba. To nie ten dzień. Tak, pompuj dalej sobie, kurwa, kutasie jebany. No cóż, nie zawsze można wygrywać. Raz się przegrywa, raz się przegrywa, jak to się mówi, co nie? No jeszcze Fire Spirit zrobił dosłownie gówno.
Hmm. Nie wiem, co tu zrobić, szczerze mówiąc. Mogę spróbować tego trika. Żebym chociaż mu wieżę załatwił, czy nawet to nie pójdzie. Nawet to nie pójdzie. Dobra, to jednocześnie muszę mu załatwić wieżę i obronić się przed kurwa pushem wszechczasów. No, to jest chyba przegracie. <laughs> Tak, speed będę, to co jeszcze? Nie no, zawsze brakuje, brakuje mi tej dziwy. Dobra, co mam poradzić? Trzy gry, trzy przegrane. To by było chyba kurwa na tyle na dzisiaj. Siemano. Miłego dnia.